Znajomość prawidłowego toku rozwoju dzieci to wielka sztuka. Od noworodka do dorosłości zmienia się właściwie wszystko. Każdy układ naszego ciała. I wiedza o tym, jak te zmiany wyglądają, jak będą się one zachowywać w czasie, to podstawa mojej działki medycyny, czyli pediatrii. Dorosły człowiek nie pamięta, jak wyglądało jego ciało w wieku 2, 4 czy 10 lat. Każdy z nas porównuje do tego, co nam znane, czyli do własnego ciała. A to podstawowy błąd. Istnieje wiele przypadków różnic pomiędzy dojrzewającym ciałem dziecka a ciałem dorosłego. I ocena płaskostopia u dzieci do jednej z takich różnic należy. Jak myślisz, czy płaskostopie u dzieci może być normalne? Czy jest to wrodzona wada stopy? Uwaga, wiedza zawarta w tym materiale została zweryfikowana u ortopedy dziecięcego. Do tego filmu musiałam się bardzo dokładnie przygotować, aby w miarę zrozumiały sposób wyjaśnić Wam niuanse tego problemu ortopedycznego u dzieci, żebyście zrozumieli, o co z tymi stopami u dzieci tak naprawdę chodzi. Bo wbrew pozorom odpowiedź na to pytanie wcale nie jest taka prosta i banalna. Zapraszam Was dzisiaj na kolejną dawkę wiedzy medycznej. Zaczynajmy! Przypominam, że skupiamy się dzisiaj na rozwoju stopy dzieci. Płaskostopie to raczej potoczna nazwa. Fachowo mówimy o stopie płasko-koślawej. Prawdziwe płaskostopie wrodzone to bardzo rzadka wada. I jest ona widoczna już zaraz po urodzeniu. Już u noworodka widać, że stópka jest nieprawidłowo ustawiona. I to jest płaskostopie wrodzone. I zdecydowanie nie o tym mówimy, obserwując, jak wygląda podbicie stopy Twojego dziecka. Krótki instruktaż dotyczący fachowych pojęć ortopedycznych. W budowie stopy będzie miało tutaj znaczenie, szczególną uwagę będziemy zwracali na dwie składowe stopy. Jak wygląda łuk podłużny stopy, czyli tak naprawdę faktycznie to, jak stopa stoi od spodu, czyli to, co przylega do podłoża, to będzie łuk podłużny oraz ustawienie pięty. Mówiąc stopa płasko-koślawa, mamy na myśli nieprawidłowe ustawianie się stopy. Kostka, czyli pięta, będzie leciała do przyśrodka i będzie to widoczne zwłaszcza w trakcie patrzenia na stopę dziecka od tyłu w pozycji stojącej. I to fachowo nazywamy koślawieniem kości stępu. I to nieprawidłowe ustawienie pięty wywołuje wtórne obniżenie łuku podłużnego stopy, czyli tak niefachowo mówiąc, będziesz miał wrażenie, że stopa jest zupełnie płaska od spodu. Wszystkie dzieci Również Ty jako dziecko, jak uczyłeś się chodzić, nie potrafisz jeszcze prawidłowo ustawiać stopy we właściwej pozycji. Ta pozycja, to ustawienie, właściwe ustawienie pojawi się dopiero z czasem. U dzieci obserwujemy zdecydowanie większą wiotkość tkanki łącznej, czyli tej tkanki, z której zbudowane są więzadła, które utrzymują stawy. Dziecko jest po prostu bardzo gibkie. I to początkowe, zwykle występujące zniekształcanie stopy w trakcie chodzenia nazywamy fizjologiczną stopą płasko-koślawą. Skąd wiemy, że to jest normalne? Wystarczy, że poprosisz dziecko, by stanęło na palcach i wówczas, patrząc na stopę od tyłu, zobaczysz, że pojawia się prawidłowy łuk stopy. I to właśnie lekarz bada w trakcie oceny stopy, na przykład w trakcie bilansu. Czy w chodzeniu na palcach łuk stopy się naprawia. Ale chwila, jeżeli jesteś tu jeszcze, to jest to bardzo dobry moment, żebyś zasubskrybował mój kanał. Dzielę się tutaj z Wami moją wiedzą medyczną na temat medycyny dzieci, na temat chorób dzieci, na temat różnych procedur medycznych. Uważam, że medycyna jest super i warto czerpać wiedzę ze sprawdzonych źródeł. Udostępnij film dalej, bo w ten sposób dotrzemy do większej ilości osób. Ale wracając do stopy płasko-koślawej. To jest właśnie ten wariant fizjologiczny stopy płasko-koślawej. Co więcej, ten etap minie samoistnie. Bez ćwiczeń, bez fizjoterapii wystarczy chodzić. Czy to jednak oznacza, że na tym etapie wadę stopy można definitywnie wykluczyć? No nie do końca. Stopę płasko-koślawą dzielimy na elastyczną i sztywną. Stopa płasko-koślawa elastyczna, czyli ta właśnie fizjologiczna, to ta, która w pozycji, w staniu na palcach naprawia swój łuk, czyli łuk otrzymuje z powrotem prawidłowe ukształtowanie i jest traktowana jako wariant rozwojowy. Ale w wyniku działania czynników niesprzyjających może taka stopa stać się patologiczną stopą płasko-koślawą elastyczną. Czyli mimo, że w badaniu widzimy, że łuk podłużny stopy się koryguje, ale stopa zaczyna boleć albo zaczynamy mieć kolizję z obuwiem i problem z doborem butów. Wtedy taką stopę będziemy kwalifikować jako patologiczną, bo staje się ona objawowa i wtedy wymaga od nas postępowania leczniczego. Bo właśnie u tych pacjentów, u objawowych pacjentów, oprócz fizjologicznej stopy płasko-koślawej, która zwykle samoczynnie ustępuje, nakładają się czynniki dodatkowe, czynniki niesprzyjające, które utrudniają jej prawidłowe funkcjonowanie. Będzie to na przykład skrócenie mięśnia brzuchatego łydki, nadmierna wiotkość tkanki łącznej, czyli ta stopa cały czas po prostu nie jest w stanie utrzymać swojej pozycji, Będzie to na przykład nadmierna masa ciała, czyli stopa jest zbyt przeciążona i te siły źle się będą rozkładały, oraz koślawość kolan. Te czynniki będą pogłębiały nieprawidłowe relacje w stopie i w konsekwencji mogą wywoływać objawy, czyli ból stopy czy kolizja z obuwiem. Żebyście mnie dobrze zrozumieli, czyli o patologii mówimy nie wtedy, kiedy widzimy, że stopa ma cechy stopy płasko-koślawej elastycznej, ale dopiero wtedy, kiedy staje się ona objawowa, czyli pacjentowi zaczyna to przeszkadzać. Natomiast zdecydowanie wymagającą leczenia jest stopa płasko-koślawa sztywna. Co, jak się pewnie domyślacie, jest to sytuacja, kiedy dziecko ma obniżony łuk podłużny, ma koślawienie pięty, a w pozycji stojącej na palcach łuk się nie koryguje, czyli widać, że nadal mamy tendencję do takiego płaskiego, zupełnie płaskiego ustawienia tego łuku. To jest stopa płasko-koślawa sztywna i ta raczej będzie generowała nieprzyjemne objawy i ta będzie wymagała od nas postępowania diagnostyczno-leczniczego. Ważne jest prawidłowe rozpoznanie, z jakim rodzajem anomalii mamy do czynienia. I następuje to po dokładnym zbadaniu pacjenta w pozycji leżącej, stojącej, zwykle też od tyłu oglądamy nogi, oraz w trakcie chodzenia. I uwaga, podoskop. Samo badanie podoskopowe. Podoskop to jest taki stopień, który jest przezroczysty i pod spodem jest zamontowane lustro. Pacjent wchodzi na taki stopień i jest sprawdzany odciski stóp na tym podoskopie, one są widoczne w lustrze. Taki podoskop u dzieci nie jest wystarczający do rozpoznania, z którym rodzajem anomalii mamy do czynienia. No bo jak sam wiesz, nie ma tego testu stania na palcach i nie sprawdzamy w ten sposób, jak zachowuje się łuk podłużny stopy. Jest to badanie raczej przesiewowe albo do oceny, jak ta stopa zachowuje się w czasie, czy się poprawia samoczynnie. Z własnych obserwacji, z rozmów z rodzicami wiem, że istnieje spora niezgodność i brak zrozumienia w podejściu do postępowania, prawidłowego postępowania, bo wyobraź sobie taką sytuację, że rodzic idzie na przykład na bilans i słyszy u pediatry, że jest nieprawidłowe ustawienie stopy, że jest stopa płasko-koślawa, otrzymuje skierowanie do ortopedy i ortopeda mówi, że no tutaj rzeczywiście jest nieprawidłowe ustawienie, proszę przyjść za 2 lata na kontrolę. No ale oczywiście rodzic był już u 3 fizjoterapeutów i wszyscy mówią, że należy ćwiczyć stopę. To ma rację. Udowodniono w toku wielu badań, że fizjologiczna stopa płasko-koślawa u dzieci nie wymaga leczenia. Naprawi się spontanicznie i samoczynnie. Zaleca się wręcz obserwację i wyczekiwanie na spontaniczną poprawę kształtu stopy. To są zalecenia nie tylko ortopedyczne, ale również wielu towarzystw, w tym Amerykańskiego Towarzystwa Pediatrycznego. Kontrole ortopedyczne są po to, by wyłapać pacjentów, którzy mają te niesprzyjające czynniki nakładające się na tą stopę fizjologiczną.
bo ci pacjenci mogą wymagać leczenia. No ale rodzice zawsze pytają, a co można zrobić? No musimy coś zrobić, co można zrobić, żeby temu zapobiec? No i w sumie jeżeli chodzi o profilaktykę, no to pewnie domyślasz się, że będziemy próbowali wykluczyć te czynniki ryzyka jako profilaktyka. Czyli bardzo ważne będzie utrzymywanie prawidłowej masy ciała i unikanie przeciążenia kostki. Profilaktyką będą również regularne kontrole, jeżeli oczywiście ortopeda Wam coś takiego zaleci, czy pediatra. Natomiast regularne kontrole są po to, by wcześnie wyłapać pacjentów objawowych lub z czynnikami ryzyka tej wady. Warto również zwrócić uwagę na noszenie butów z dobrze wyprofilowanym podbiciem. Natomiast żadne ćwiczenia stopy, gimnastyki korekcyjne nie udowodniono, by działały. Żadne ćwiczenia rozciągające nie udowodniono, że działają u dzieci w stopie płasko-koślawej fizjologicznej. Jeżeli pacjent zgłasza objawy, czyli zgłasza bolesność stopy w trakcie chodzenia i rozpoznajemy u niego skrócenie mięśnia brzuchatego łydki, to u tego pacjenta zaleca się przez kilka miesięcy rozciąganie i ćwiczenia, które będą wspomagały stopę. I tutaj ta fizjoterapia rzeczywiście może być zalecona. Natomiast według wielu opracowań brak jest medycznych dowodów na to, by efekt był wystarczający. Rzadko stosuje się leczenie operacyjne. Głównym zaleceniem w stopie, która jest objawowa, będzie stosowanie prawidłowego obuwia. I pewnie czekacie na to, aż powiem wkładki ortopedyczne. Przecież kiedyś wszystkim nam zalecano noszenie wkładek ortopedycznych. Otóż wkładki ortopedyczne, czy takie zaopatrzenie ortopedyczne, które będzie wymuszało odpowiednie ustawienie pięty w ten sposób, żeby nie leciała przyśrodkowo, czyli będziemy zwracać uwagę, jak ta pięta jest ustawiona, a to pociągnie ze sobą resztę łuku. Takie wkładki ortopedyczne są zalecane tylko pacjentom objawowym. I dopóki pacjent nosi taką wkładkę, wtedy nie czuje bólu. Jak tylko przestanie nosić taką wkładkę, no to cały ten problem powróci. Wkładka nie kształtuje stopy. I to również zostało udowodnione. Ona nie zmieni ustawień pięty względem łuku, tylko koryguje w trakcie jej noszenia. Tylko i wyłącznie. Czyli podsumowując, jeżeli widzisz u swojego dziecka nieprawidłowe ustawienie stopy, nie panikuj. Warto po prostu ten problem skonsultować z ortopedą dziecięcym albo z waszym pediatrą. Jeżeli dziecko otrzyma zalecenie dalszej obserwacji, to dobrze. To znaczy, że to ten lepszy wariant. Mam nadzieję, że temat tak zwanego płaskostopia u dzieci stał się dla Was chociaż mniej niejasny. Na dzisiaj to wszystko, co dla Was przygotowałam. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!